Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim nowym pierwszym vlogu. Ja nazywam się Ola, jestem razem z Milankiem, z moim synkiem, który właśnie sobie tutaj leży. Pokaż się. Dzień dobry. Dzień dobry. Także jak widzicie, humorki nam dopisują. Zapraszam Was na dzisiejszego vloga. Vlog będzie dość y, luźny. Wybieramy się za chwilę na chwileczkę na spacer, przewietrzyć się odrobinkę. I pokażę Wam sytuację, jak wygląda w Niemczech, jeżeli chodzi o koronawirus, bo tutaj to tak jakby w ogóle kwarantanny nie było, wszyscy żyją tak, jak żyli wcześniej, jakby się nigdy nic nie działo, także zabiorę Was ze sobą i pokażę, jak to mniej więcej tutaj wygląda. Um, I widzimy się na spacerku, a potem porozmawiamy sobie dalej. Słuchajcie, melduję się z powrotem. Przepraszam, że dopiero teraz i nie nagrałam też specjalnie za dużo na, na zewnątrz, ponieważ byliśmy tam bardzo krótko. E, mój syn też e, od paru dni po prostu nie cierpi swojego wózka, więc ja musiałam go potem nieść w nosidle. Dlatego za dużo Wam nie, nie pokażę, ale zrobiłam parę zdjęć, więc zaraz je Wam wstawię. Jeżeli chodzi o sytuację w Niemczech e, przy koronawirusie, e, to wypowiem się na temat mojego miasta, bo nie wiem, jak wygląda to gdzie indziej do końca, ale podejrzewam, że prawie tak samo jak i tutaj. E, także my jesteśmy w Poczdamie i um, dla tych, co nie wiedzą, to jest kawałek od Berlina. Um, I co tu można dużo powiedzieć? Tak naprawdę każdy żyje tak, jakby się nic nie stało. Chodzą sobie na rowery, na pikniki, na rolki dzieci wychodzą z rodzicami. Także nie odczuwa się tak naprawdę tutaj tej kwarantanny. Myślę, że porównując do Polski już w ogóle nie ma czego porównywać. Do innych krajów można to troszeczkę porównać. W Hiszpanii ta kwarantanna jednak istnieje, wiem, ponieważ tata Milana i mój, mój chłopak, mój partner jest Hiszpanem, więc mamy tak naprawdę cały czas kontakt z Hiszpanią i wiemy, jak mniej więcej ta sytuacja na co dzień tam wygląda, czy się polepsza, czy pogarsza. Także no nie jest ciekawie tutaj. Jeżeli to tak dalej będzie wyglądało, to um, Ten koronawirus w Niemczech na, na pewno dłużej potrwa niż planowanie. Ale e, bardzo Was witam na moim kanale. Pierwszy filmik, wzięłam się za to. Bardzo długo planowałam zacząć nagrywać i chyba to jest teraz taki moment, gdzie powinnam, bo no siedzimy w domku tak naprawdę na spokojnie. Można sobie coś fajnego przemyśleć. A mój kanał przemyślałam jako kanał, który będzie raczej dla kobiet, dla matek, dla kobiet, które będą chciały zajść w ciążę, które może są w ciąży i będą miały dużo pytań. Tego członka, którego właśnie słyszycie, to jest mój syn. Zaraz wam. Także witam w życiu mamy.
Krok zrób jeden, dwa, trzy, cztery. Właśnie tak. Czas na spacery.
Nie chcesz mi pomóc nagrywać, co? No nie chcesz mi pomóc nagrywać. Uj, uj!
Idź dalej.
A kto to? Milan? Masz zebrę? Mm-hmm. Tak, także e, kanał będzie się właściwie e, wyróżniał tym, że jest to raczej kanał kobiecy, e, do matek przyszłych, jak i teraźniejszych. E, bardzo się z tego powodu cieszę. E, brakuje mi takich filmików po polsku. Milan! Tak, brakuje mi takich filmików po polsku troszeczkę. Jak byłam sama w ciąży i szukałam informacji na temat ciąży, e, czy na temat no, takich różnych e, rzeczy, które kobieta ma przemyślenia podczas ciąży. Więc znalazłam je raczej na kanałach w języku angielskim, a w polskim nie. Także no miejmy nadzieję, że, że mi się uda <laughs> to nagrać tak, jakbym chciała i będę odpowiadała bardzo chętnie na Wasze pytania z, <laughs> z rzeczami, które, o które Wy miałybyście może pytania jakieś konkretne. Ja jestem dość młodą mamą, bo mam dwadzieścia jeden lat, zaszłam w ciążę w wieku dwudziestu lat. E, tak jak już mówiłam, ja jestem Polką, e, tata Milana jest Hiszpanem, e, a Milan urodził się w Niemczech, co, co stwarza tą sytuację, że mamy tak na razie syna z trzema różnymi narodowościami, no ale jest okej. <laughs> Um, no i cóż, będziemy się starać nagrywać, prawda Milan? Będziemy nagrywać? Tak, będziemy nagrywać. Hmm. Także bardzo czekam na Wasze pytania. Przepraszam za moją fryzurę, po prostu och. Bycie z dzieckiem czasami może być ciężkie, nie? Ciężkie. Także zapraszam Was do oglądania.
E, polubcie ten kanał, subskrybujcie proszę, piszcie mi bardzo ładnie w komentarzach tematy czy pytania, które wy byście miały jako mm, może i przyszłe mamy. Ja bardzo chętnie na nie odpowiem. Cześć, witam Was jeszcze raz bardzo serdecznie. E, przepraszam, że wczoraj e, tak skończyłam w pół zdania, ale niestety e, syn nie pozwolił mi na to, żebym mogła wczoraj nagrywać więcej, ponieważ e, zaczyna raczkować i za każdym razem, kiedy mu to nie wychodzi, to jest po prostu jedna wielka katastrofa. Dlatego dokończam e, mojego vloga z wczoraj dziś. E, I e, tak, na czym to ja skończyłam? E, proszę Was o subskrypcję kanału, o komentarze e, z różnymi pytaniami. Ja bardzo chętnie się wypowiem na ten temat. E, wiadomo, że nie jestem szkolona i, i na pewno nie będę opowiadała jakichś farmazonów i mówiła, co można, co nie można, co trzeba, a co nie. Ale myślę, że przeszłam przez tę ciążę na tyle dużo, żeby też em, jakby móc powiedzieć swoje zdanie. Oczywiście to jest tylko na moich doświadczeniach i nie będę też się wypowiadała za kogoś, bo każda ciąża jest inna, każda kobieta jest inna, każde dziecko jest inne, także ja nie będę się tutaj, broń Boże, e, książkowała i mówiła, że na pewno tak jest i tyle. Ale e, bardzo chętnie chcę się z Wami podzielić moją historią, historią mojego synka, historią mojego porodu, historią mojego związku, ponieważ e, ja się tutaj z Hektorem poznałam i naprawdę, <laughs> żebyśmy się poznali, mieli dziecko, Polak i Hiszpan w Niemczech, wierzcie mi, trochę rzeczy się działo. E, dlatego myślę, że to jest naprawdę bardzo interesujące. E, I nie mogę się doczekać po prostu tworzyć ten kanał. Chcę się rozwijać, e, chcę rozwijać swoją pasję, bo bardzo lubię takie e, vlogi osób, które nakręcają daily vlogi nawet i mówią o swoich dzieciach. Dlatego ja chcę się podzielić wszystkim tym, co ja przeżyłam z Wami i mam nadzieję, że Wy też będziecie mieli na to ochotę. Nasz dzień dzisiaj, mamy dzisiaj sobotę, e, minął bardzo szybko właściwie. Moja mama bardzo mi dzisiaj pomogła, e, wzięła też Milankę na spacer. Ja miałam chwilę dla siebie, nie ukrywam, że od paru dni też jestem bardzo zmęczona, nie wiem, czy to jest pogoda, czy co się dzieje, ale próbuję dać sobie radę. Także kończąc tego vloga i mm, prosząc Was o prośbę, jest po prostu komentarz. Wystarczy jeden komentarz, abym wiedziała, jakie filmiki nagrywać, jakie pytania macie. I cóż, zapraszam do przygody razem ze mną. Ja bardzo się z tego powodu cieszę i mam nadzieję, że widzimy się na kanale. Buziaczki i miłej soboty i wszystkiego dobrego z okazji Wielkanocy. Tego Wam wszystkim życzę. Spokojnych, radosnych świąt. Będzie dobrze.